Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak możemy pokazywać lub ukrywać teksty w Bubble za pomocą po prostu przycisku, klikania. Oczywiście zrobimy sobie przycisk, zrobimy sobie tutaj ukryj, ukryj, damy sobie jakiś tekst, jest nasz tekst, robimy preview, klikamy sobie w ukryj i jak mamy zrobić ukryj, to robimy sobie po prostu hide an element i ukrywamy sobie nasz tekst. Ok, a co w przypadku, kiedy byśmy chcieli pokazać taki przycisk? Bo zróbmy sobie od razu testy i ukryjemy sobie ten nasz tekst, jest ukryty. A teraz byśmy chcieli pokazać, więc zrobimy sobie jeszcze kopię tego, copy, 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 całego tego naszego workflow, paste i zrobimy sobie taki warunek, że jeżeli nasz tekst jest teraz, wyświetla się, jest widoczny, to wtedy robimy właśnie ukryj, a kiedy jest niewidoczny, czyli tutaj jeżeli znowu nasz tekst isn't visible, jest niewidoczny, to co zrobimy wtedy? No zrobimy pokaż go, więc nie robimy sobie tu hide, tylko zrobimy show, show, show an element i pokażemy sobie nasz tekst A. Co jeszcze warto byłoby zrobić? No oczywiście ten tekst zmienić. Wyświetlamy sobie ukryj, a jeżeli nasz tekst już jest ukryty, czyli nasz ten tekst A jest niewidoczny, no to zmienimy sobie tekst naszego przycisku. Tekst, tekst, tekst. Albo tu będzie dokładnie label, to zmienimy go na pokaż w tym naszym przycisku. Odświeżamy naszą aplikację i zobaczymy, jak to działa. Więc mamy sobie nasz tekścik, klikam ukryj, ukrywa się. Tutaj mam teraz przycisk pokaż, klikam go i pokazuje mi się to wszystko. Ale można zrobić jeszcze, jeszcze prościej. Bierzemy sobie inny tekst, bierzemy sobie inny przycisk. Znowu, te warunki będą podobne, więc możemy sobie go wykorzystać typu ukryj, pokaż. Damy sobie tutaj ukryj i znowu warunek sobie skopiuję, bo on jest dobrze zrobiony. Copy condition, paste, wklejam go, więc będzie mi się wyświetlało pokaż, ukryj, tylko teraz interesuje mnie tekst B, bo tym tekstem B będę się bawił, ale tutaj w akcjach zrobimy coś innego. Damy sobie workflow i wykorzystamy inną akcję toggle an element. On ukrywa lub pokazuje nam jakiś element. I będziemy tutaj pracowali znowu na tekście, teraz tekst B. Odświeżam sobie, klikam ukryj, ukrywa mi się tekst, klikam pokaż, pokazuje mi się tekst. I to jest troszeczkę prostsze, bo wystarczy mi tu jeden workflow zamiast dwa i nie potrzebuję już tutaj warunków, bo Bubble automatycznie w tej akcji toggle robi te warunki, że jeżeli jest ukryte, to pokazuje, a jak jest pokazane, to ukrywa. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!